Party rockin'. Yeah, I be up in the party.
Mano! Jestem Dawid121, ale chciałem już powiedzieć GOziomek, ale jednak obok mnie jest GOziomek.
No siemano wam wszystkim, mamy dzisiaj takiego gościa na serwerze, który chce teraz opa i nie wiem, co mu odpowiedzieć.
Dobra, tak.
Dać mu opa? Czekaj, a po co? Przywitaj. Przywitaj YouTube. Przywitaj YouTube'a!
Skakuj tam. Zróbmy najpierw kilo.
Kilof.
Kilo.
No, ty masz to zbugowane, ty nie.
Dawaj. Dobra, ja gram. No nie, to mi nie ruszaj myszką!
No, chyba widzisz, żebym nie ruszał.
Chcesz szpacę? Dobra. Patyki nam się przydadzą.
Dobra.
Może zrobimy drabinkę.
Tak?
Drabinkę. Geniusze.
Po co drabinkę?
Żeby wspiąć się na górę.
No to nie kilofem, nie kilofem, tylko ręką.
Dobra, dawaj mi to. Ja będę wszystko robił.
Nie.
Ty, no weź go, ziomek.
Ty jesteś ekspert od przesuwania.
Nie, kurczę.
Już chciał zabluźnić, widzicie go? Już chciał zabluźnić. Nieładnie. Nieładnie, Dawid.
Słuchaj, a ty co?
No.
Dawaj. Jeszcze mi w kolację wali, nie! Ja z nim nie nagrywam i... Sorry. Ale wykluczę ja versus...
Dobra, daj.
Dawaj,
No. No to ty nagrasz w końcu, czy ja nagrywam?
Ja nagrywam.
No to ja idę do domu.
Okej.
Okay.
Nie no, weź.
No więc właśnie.
Ja chcę mieć kogoś na live'ie.
Nie nagrywamy live'a na swojej świadomości.
A Boże! Bo tak za Mateuszem się nazywa. Czekaj. Co my mieliśmy stworzyć?
Drabinkę?
A, pff.
Brawo, Dawid! Jesteś genialny.
A które to było?
Wiesz, jak się ustawia na drabinkę, nie?
Hm? O fuck, o klipery.
Dobra, ile tych drabinek? Chłopie, no, wieś drabinki robić, a nie patyki.
Tak.
No. Chwali nas!
Tego szkielet bijak. Nic. Nic, przecież drabinki ważniejsze. Co tam, że go zabije i wszystko straci. O matko.
Ty, chamie, mnie obstrzeliłeś. O, ty masz pierdol.
Ty!
Bierzemy tego pająka.
Będę musiał cenzurę wstawić. Bo oczywiście ja to muszę wszystko robić. Dobra, mogę?
Tak. Ustawmy drabinki. Ile tam do dołu?
Aha. Brawo!
No! Nie no, nie głupie, no nie próżnował chłopak. Nie próżnował.
Ty jaskinia! Czekaj, mamy wiadomość na Skype. Teraz będzie cenzurka.
Sorry, ale mamy wiadomość na...
Kamil mi napisał, teraz niech się kurde odczepi.
Teraz to niech się wypcha.
Kurde, było wcześniej napisać. Teraz trudno, Kamilu, nie będziesz nagrywał.
Dobra, właź na górę, bo zaraz tu się będą spawnowały.
Ej, to jest węgiel dla twojej świadomości. Wiesz, jak się robi pochodnie?
Tak. Patyczek i węgiel. No pozdro, ale każdy to wie.
No, na przykład ty nie możesz, no bo jak ciągle grasz na tym kreatywie, no to wiesz.
Nie no, ja ogólnie gram...
Lubisz grać.
No to fakt jest faktem, lubię tą grę, ale czasami warto jest sobie...
Weź mi zrób pochodnie.
Dobra, dawaj mi to. Wyjdziemy na górę, żeby sobie coś skraftować. Bo ja tu nie wytrzymam.
Gdzie jesteś? Się pyta.
Gdzie jesteś?
Daj, to ja to szybciej napiszę.
Jestem.
Jestem... Patrz. To było, my robimy drabinki, schodki gotowe.
To, ale to było takie
TP. Po co TP? No przecież tu jestem, Jasiu. Tu! Widzisz mnie?
Nie, dobra.
Zrób te pochodnie. Chociaż w biurze mogliśmy zrobić na E.
O.
<laughs>
Nie! Zjeszczajcie ode mnie. O fuck!
Ty gdzie crafting?
Ja zabiję wszystkie moby.
Ty! Chłopie mogę. Ty no gdzie jest crafting?
Wybuch.
No to zrób. Przecież ty jesteś ekspert od craftingu.
Dlaczego?
Bo ty masz taką dziwną myszkę. Już nie mogę doczekać, kiedy ja będę miał laptopa, kiedy będę mógł siebie nagrywać, a nie na jakimś kalkulatorze starym.
Nieźle ująłeś swój kompa.
Ale pochodnie chyba mieli zrobić, a nie łopatę.
Biorę to?
Chłopie, pochodnie ważniejsze.
A to były dwa patyki.
Dobra, przerób te wszystkie patyki. I ty pochodnie.
Okej.
Dobra.
Jeszcze trzy.
Mogę?
Okej, mamy 24, prawie dużo.
Prawie dużo. Ty.
Napiszę daj nam coś do jedzenia, bo mamy dużo głód.
Ta, ty bardzo dużo.
No kurde.
Dobra.
Będzie fail na tym. O, wungl.
Ty, ile tego?
Wungla. Dajesz, ja kopę, ja.
Nie, ja.
Dobra, ja tylko...
Ty kraftujesz.
Ja nie mogę. Ja mam najlepszą robotę. Piszcie w komentarzach, żeby nigdy Goziomka nie zapraszać na odcinek z youtuberowcem. Napiszcie mu tak, żeby mu...
Matko, co ty znowu piszesz? Nagrywasz? Tak? No pewnie, że nagrywam. Dlaczego miałbym tego nie robić?
Napisz mu, daj...
Wstawisz jeszcze dzisiaj czy jutro? Myślę, co się będzie wstawiać.
Żelazo!
Ale nie mam kamiennego kilofa.
My to zawsze...
Szybko idziemy, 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 idziemy.
I teraz tak za nami tu kliper.
Craftuj.
On mnie wykorzystuje do craftingu, nie mogę! Oni mnie wykorzystują do craftingu, mamo!
Najpierw patyki musi zrobić Jasiu. Ty, on ma kamienny kilof, a żelazo nie wykopał. On grzeczny. No chłopie, jak ty masz ruchy. Zedło mi się pliki MC porypały. 2 minuty. Dobra! Matko.
Dobra,
I oczywiście na serwer można się dostać, jak się ma minimum 30 widzów, minimum 9 lat. Ile ty masz lat?
10.
No to trzeba mieć minimum 9 lat, bo na przykład 6-latki nie będziemy przyjmować na ten serwer. Dobra, serwer.
Dawaj, ja biorę...
Gdzie ja biorę?
Ale jak wejdziesz mi w lawę... Cię zamknę.
Nie!
Pan ty wyszedł! Da.
Tak, gdyby mu się plikiem MC porypały, no to już by nie mówił, tylko by miał crasha. Kurde. Ham. Wywalamy go.
Nie! Ty też słyszysz to?
Wiesz, on tak naprawdę on sobie z nas jaja robi?
Ja o tym?
Przecież ci mówiłem.
Aha.
Kurde, z jego kolegą mają takie same głosy. Niezłe mutatory. Musieli się naprawdę napracować.
Dobra. Wbijaj, bo...
Czekaj, pająka słyszę.
Dajesz, dajemy to admina.
No, żebyś tylko korzystał z monety, poza tym już masz admina. Po co ja ci to mówiłem? Ja będziesz tylko z monety korzystał.
Nie! Ja nie jestem taki. Nie jestem taki jak ninja, który się włamał do intro.
Kurczę, ty, gdzie ja mam kilof?
Nie gadaj, że go gdzieś...
O! O, wrócił! Wrócił! Co? Może teraz wyjdzie znowu?
Nie, walnijmy go, żeby nie wyłaził.
Podziel. Kurde.
Wejdź na Skype'a.
Podziel się żelazem.
Ja zrobię piecyk.
Ale się podzielił, ty!
No wiesz.
Masz dwa żelaza dał.
Czekaj, powiem.
Ja też nie mam.
Dobra, ja włażę. Ja włażę na górę.
Nie.
Tak.
Nie. Nie.
Może z tego zrobimy masakrę kwadratową.
Mini kwadratowa masakra chyba.
No tak.
Właśnie ty. Nazwijmy to serwer mini kwadratowa masakra.
Już SKKF nie może mieć do nas pretensji, że... O, owieczkę widziałem.
Na tym serwerze może...
Na łóżeczko byśmy sobie zrobili.
Chłopie!
Może mi powiesz, że nie.
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
O, to jest mądre.
No cześć!
No, dajesz ryj, to ryj.
Jabłko!
Dawaj mi. Uwielbiam cię. Uwielbiam.
Dobra, daj.
Czekaj!
Ja zjem.
Ja zjem.
Ja zjem. Już ja zjadłem.
Nie.
To tak za różnica, kto zje, wytłumacz mi to. I tak to idzie na tego ludka, tak to idzie na tego ludka.
To... No tak, tyle, że ty wszystko odwalasz.
No, <laughs> tak co to mówi? Mówi to ekspert od craftingu.
No tylko ja kraftuję, wiesz?
No właśnie.
No, tylko.
Wystarczy ci taka fucha.
Słuchaj.
Jeszcze ci za to nie płacą. Jakie chamstwo.
Będziesz miał bana, ja ci to mówię. Będziesz miał bana.
Ja.
Powiedz, żeby zaprosił kolegów.
Zapraszaj kolegów. Dobra, a my już się powoli chyba będziemy żegnać, Dawid, nie?
Nie idzie.
No dawaj, już się żegnamy, masz limity.
Dobra. Dobra.
To by było na tyle w tym pierwszym odcinku mini kwadratowej masakry.
Tak. Nie, ten serwer zupełnie inaczej będzie się nazywał.
Jak?
My go nazwiemy inaczej. My to z Ninją, Goziomkiem i naszym kolegą obgadamy. Poznacie go w następnym odcinku, jak on się nazywa. W zasadzie też nie wiem.
No i myślę, że to było na tyle w tym fascynującym odcinku.
Pożegnaj się, powiedz.
No, trzymajcie się, dajcie łapkę w górę.
Jeśli wam się film spodobał.
No.
Myślę, że nas Amadeusz ogląda, bo by było fajnie. Fajnie by było.
Dobra. No dobra, no to by było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.
Dobra. Się. Cześć. Pa.